No i trzeci dzień pracy zakończony. Dzisiaj oporządziłem Cerbo. Wszystkie kable puściłem w obudowie, żeby to tak ładnie estetycznie wyglądało. Wszystkie linie wychodzą ładnie. Bynajmniej porządniej to wygląda. Podłączyłem również shunt na miedzianym płaskowniku do rozdzielnicy. Podłączyłem kable sześćdziesiąt milimetrów kwadrat do inwertera. No i podłączyłem V bus do inwertera kabel. Podłączyłem również e, B M S, e, nie B M S, V CAN do baterii. Wisi sobie tutaj, muszę końcówkę zrobić, jak baterie będą stały. No i są trzy regulatory, trzy osobne stringi, jedno naprzód, drugi zestaw na bok i trzeci zestaw na tył. Wszystkie trzy działają osobno, wszystkie razem schodzą się do y, puszki Lynxa i wtedy kablami idą bezpośrednio do inwertera Multiplus czterdzieści osiem na pięć tysięcy, a druga strona idzie do y, shunta Smart Shunt Victrona i do bezpiecznika. Bezpiecznik wysokonapięciowy sto sześćdziesiąt amperów na sześćset woltów. I tam w rogu leżą kable do baterii gotowe. No jeszcze import-export meter trzeba podłączyć do skrzynki. Tu już kabel jest też wyciągnięty. Tego będę musiał go przedłużyć do rozdzielnicy. Tym korytkiem będą szły kable do rozdzielnicy. Uziemienia też są podłączone już z każdego punktu do szyny, do listwy zbiorczej. Teraz muszę tylko przewiercić dziurę w ścianie, wypuścić na dwór, na ziemię i do szpilki do uziemienia. I to by była robota tu zakończona. Jeszcze tylko zawiesić solary na dachu. Będzie sześć sztuk na każdym, na każdej stronie.